Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się historii Michaela, jednego z trzech głównych bohaterów G T A pięć. Michael DeSanta, dawniej znany jako Michael Townley, urodził się w drugiej połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku na wschodnim wybrzeżu lub środkowym zachodzie U S A. Dorastał w ubogiej rodzinie, w trudnych warunkach, mieszkał w przyczepie kempingowej, a jego ojciec był alkoholikiem, który znęcał się nad rodziną i w końcu ich opuścił. Matka również odeszła, a Michael nigdy nie znał dokładnej prawdy o losach ojca. W szkole średniej Michael wyróżniał się jako rozgrywający drużyny futbolowej i miał realne szanse na karierę sportową, lecz kontuzje i problemy z temperamentem przekreśliły jego plany. Nie widząc innej drogi, wkroczył na ścieżkę przestępczą. Pierwszego napadu dokonał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Carcer City, kradnąc dziesięć tysięcy dolarów. Zanim skończył dwadzieścia lat, dwukrotnie trafił do więzienia, gdzie zdobył różne umiejętności i poznał środowisko kryminalne. Z czasem stawał się coraz lepszym strzelcem i liderem skoków, a jego ambicje rosły. W tym okresie poznał również Lestera Crestę, genialnego planistę, z którym wielokrotnie współpracował. Przełomem było spotkanie z Trevorem Phillipsem, byłym pilotem wojskowym, który po wydaleniu z armii zajmował się drobnymi kradzieżami i przemytami. Michael i Trevor szybko nawiązali współpracę i razem dokonali wielu napadów na terenie Środkowego Zachodu. Styl Michaela, widowiskowy i ryzykowny, oraz brutalna natura Trevora sprawiały jednak, że obaj często musieli uciekać z miast. Na początku lat dziewięćdziesiątych Michael poznał Amandę, striptizerkę pracującą pod pseudonimem Crystal. Wkrótce zostali parą, a pieniądze z napadów Michael inwestował w jej karierę i wspólne życie. Z czasem pobrali się i doczekali dwójki dzieci, Jimmy'ego i Tracy. Michael coraz częściej martwił się o bezpieczeństwo rodziny i dystansował się od Trevora, choć wciąż uczestniczył w przestępstwach. Kulminacją jego dawnego życia był napad w Ludendorff w dwa tysiące czwartym roku, przeprowadzony z Trevorem i Bradem. Podczas skoku Michael został postrzelony, Brad zginął, a Trevor uciekł. Cała akcja była jednak częścią tajnej umowy Michaela z agentem F I B, Dave M. Nortonem. Michael upozorował swoją śmierć, aby zniknąć i rozpocząć nowe życie w Los Santos. W grobie, w którym rzekomo został pochowany, faktycznie spoczywało ciało Brada. Po przeprowadzce wraz z rodziną przyjął nazwisko DeSanta i zamieszkał w luksusowej rezydencji w Rockford Hills. Wydawało się, że osiągnął cel, spokojną emeryturę i dostatnie życie, lecz toksyczne relacje rodzinne, problemy małżeńskie i kryzys wieku średniego sprawiły, że zaczął tęsknić za dawnym dreszczykiem emocji. Historia Michaela w G T A pięć rozpoczyna się, gdy regularnie odwiedza swojego terapeutę, doktora Friedlandera, próbując znaleźć sens w życiu. Jego świat zaczyna się zmieniać, gdy poznaje Franklina Clintona, młodego złodzieja samochodów, który próbuje ukraść auto jego syna. Szybko rodzi się między nimi więź, a Michael staje się dla Franklina mentorem. Wkrótce Michael zostaje zmuszony do powrotu na drogę przestępstwa. Razem z Franklinem i ekipą dokonuje napadu na jubilera, by spłacić dług wobec Martina Madrazo. Podczas napadu powtarza słowa, które wypowiedział podczas akcji w dwa tysiące czwartym roku.
Zdradza to jego przeszłość i przyciąga uwagę Trevora. Kanadyjczyk, sądząc, że Michael nie żyje, wpada w szał, gdy odkrywa prawdę. Choć ich spotkanie w Los Santos jest napięte, Michael i Trevor stopniowo odbudowują relacje. Razem z Franklinem angażują się w serię ryzykownych akcji, napady na bank w Paleto Bay, pociąg, frachtowiec czy laboratoria rządowe, przygotowując się do największego skoku w historii – obrabowania Banku Rezerw Federalnych. Po drodze Michael zostaje porwany przez chińską triadę, a jego losy splatają się z wewnętrznymi konfliktami między F I B a I A A. Franklin odbija go z rąk porywaczy, a wkrótce trójka protagonistów bierze udział w kolejnych starciach, między innymi w centrum Cortez czy podczas akcji w Tartaku, by odbić Lamara. Michael zmaga się też z własnymi demonami, próbuje naprawić relacje z rodziną, a jednocześnie realizuje marzenie o byciu producentem filmowym w Vinewood. Ostatecznie, wraz z Franklinem i Trevorem, przeprowadza legendarny skok na Union Depository, zgarniając około dwieście milionów dolarów. W finale to Franklin decyduje, czy zdradzić któregoś ze swoich przyjaciół na polecenie wrogów, czy też zjednoczyć siły z Michaelem i Trevorem, by wspólnie wyeliminować wszystkich przeciwników. Aby poznać wszystkie możliwe zakończenia gry, zapraszam do obejrzenia filmu, który wyświetla się na ekranie. To już wszystko dotyczące tematu. Zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj kanał po więcej treści. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania poprzednich oraz kolejnych filmów.